Ja pierdzielę, nie wierzę, powiem wam, nie wierzę. <laughs> Ja pierdzielę, zobaczcie. Ciekawe, czy będzie, <laughs> może będzie akurat dzisiaj to. Patrzcie. Dzień dobry, witam was na kolejnym filmie. Tym razem leśne klimaty, laskowate, takie strumykowo-krzakowe. No i idę sobie, tu byłem parę wypadów temu, tam w tych krzakach. No i sobie idę i słuchajcie, no mówię, coś wam pokażę, no. Bo to, że tego guzika nie pokazałem. O, tutaj jest guzik. No to nie pokazałem, nic na nim nie ma w ogóle takich jakichś to życi. A tutaj mam kulkę. No też mówię, co tam w kulce ciekawego jest, że kulka to kulka. Może być muszkietowa, o, z tego dołka była ta kulka. Także rozpoczynamy kolejną część wyprawy. Tu widzicie gołą dłoń. <laughs> Dziękuję ci, Krystian, za wspaniałe rękawice. Jednak tamtą moją chudą parę zgubiłem. A te zimowe teraz mi przyszło założyć w ten upał i po prostu są super. Tylko nie da rady nimi obsłużyć tej kamery i po prostu no to są na zimę rękawice. <laughs> Także widzisz, musiałem i takie użyć. Także do następnego dołka. Jest kolejny guzik. Ale nie mogę sobie poradzić na razie z tymi rękawicami. A i zupełnie na wierzchu. Aż się zastanawiałem, co to tak trąbi. A tu patrzę, na wierzchu leży. Obrączunia. Trochę podjechana, ale widzę chyba 73 rocznik, albo drugi. Także ma trochę lat. Krzysiek, ale ty masz szczęście do tych łusek, zobaczcie. Szczęście w nieszczęściu, bo tym razem znowu mam tą dużą łuchę. Oczywiście Tam na środku widać, że jest zbita. Ale zobaczcie, jaka pokiereszowana. I prawie też na wierzchu była. Zobaczcie, ona to częściowo chyba nawet wystawała, bo jest tu sucha. Dosłownie. Ale zapchana ziemią. I muszę to obstukać, bo mi będzie to ciężko nieść. No szkoda. Wiecie, mosiądz teraz w cenie jest. Kolejny mały guzik tym razem. Wychodzi z tego dołka, ale ten jakby coś tam miał, jakieś takie w koło. Taki mały, ale powiem wam, że małuszko wszystko. No. Gdzie są moniaki, ja się pytam, bo już tu taki piękny lasek jest. Jest kolejna, trochę przyplaszczona obrączka. Głębia oczywiście, ja dzisiaj biorą czarne kciuki, bo <laughs> jednak te rękawice no uniemożliwiają pracę. Fajne może by były w zimie, bo czyste, bo ciepłe raczej. O, tu jest ten orzełek, widzicie? Orzełek. Dobra, tam na zdjęciu będzie widać już. Rzekłbym idealny dźwięk, rzekłbym idealny. Zobaczymy, może akurat nie będzie kapsel albo polmos, tylko coś innego. Tak, widzę już co innego. Czekajcie. Nie, to nie to. Kurde, dobra, czekajcie. Jeszcze jest szansa. <laughs> No dobra. Co my tu mamy? <laughs> A, to już może być pod zabytek podciągnięte. A to chyba był przęślik, mi się zdaje. A, <laughs> dobra, honor wyprawy chyba uratowany. Z tym, że na takim pastwisku, <laughs> nie w lasku, nie ma monet. Zobaczmy, co to jest. No jak co? 5 groszy. Ale to będzie chyba 49 rocznik, powiem wam. Czy nie? No, a ja się ostatnio kiedyś to zastanawiałem. Czy 49 to też będzie amelinium? I jest.
No i w tym miejscu chciałem pozdrowić Antoniego Pietkiewicza, mojego widza, który często przy 49 roku komentuje, że dziękuję za pozdrowienia, coś w tym stylu. No to chyba mam jednego z najstarszych widzów. Pozdrawiam Cię, Antoni. <laughs> Zdrówka Ci życzę, 100 lat życia, albo nawet 200, jak dasz rady, także wszystkiego dobrego. I do następnego dołka. Czyżby los się w końcu uśmiechnął? Bo normalnie chodzę już bardzo długo i nic. Ale tutaj chyba na 100% będzie moneta, zobaczcie. No jest coś, zobaczmy co. Ja pierdzielę. No jest moneta, to ale <laughs> 5 groszy współczesne, no. Ja pierdzielę. Ale się napaliłem na fenola. No, niech będzie. 91, pozdrawiam. <laughs> Piękna wiosna, pięknie ciepło. A ja muszę kończyć. Także tradycyjnie było to, co było. Za wiele tego nie było, chociaż tak jak rozłożyłem, to trochę jest, nie? Ale co? Wracam bez fenola niestety. Z PRL-em i ze współczesną monetą. Jakieś obrączki, jakiś taki guzik obity dermą, którego wam nie pokazywałem, pewnie jakiś współczesny gdzieś odpadł. Tej kulki wam nie pokazywałem, no i tyle, nie? Także no takie idą teraz bardziej cięższe, o tak powiem, czasy dla poszukiwaczy, bo wszystko jest dosłownie już obsiane, nie ma gdzie łazić i tyle, nie? Także jakimś ślizgiem jeszcze spróbuję gdzieś tam znaleźć jakieś ciekawsze miejsce i dogram po prostu następną część do tego filmu, bo chyba z tego za dużo nie będzie. <laughs> Nawet jak długo ględziłem. Także wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Pozdrawiam was gorąco i wskakujemy do następnej części tego filmu. Cześć. A właściwie na razie.
A i tak nas, mnie i was przywitał dzięcioł na kolejnej części filmu. Dzisiaj klimaty bagienno-leśne. <laughs> Jestem trochę w innym miejscu, bo powiem wam, że tamten lasek mnie bardzo rozczarował, powiem wam. Ostatnio i ta łąka tam. A dzisiaj co? Idę. Wpadło po drodze takie coś. Tu jest podkrętło od lampy. Takie kółko, nie wiem co to jest, od czego, co to zakrętka jakaś. Ale tu mam chyba monetę i zaraz wam pokażę, co to jest. Ale się wiosna, powiem wam, obudziła. Powiem wam, że trochę mi to zajęło. Już jak zaczęła ona się rozpadać, to przestałem próbować tutaj już się domyślać, co to, nie wiem co to jest. Jakiś może... No zobaczcie, już się rozpada. Tutaj bym powiedział jakby helerki dwa. No ale czy to są helerki? Strasznie zajechana w każdym bądź razie jakaś moneta, także do następnego dołka. Ja pierdzielę, nie wierzę, powiem wam, nie wierzę. <laughs> Będzie fandy wypadu. <laughs> Ja pierdzielę, zobaczcie. Ciekawe, czy będzie, <laughs> może będzie akurat dzisiaj to. Patrzcie. Jest serce. Tylko teraz, czy ono jest złote? <laughs> Nie, powiem wam, że złoto wychodzi czyste. Mam nowe rękawice. Patrzcie, jest serduszko. <laughs> Piękne. Nowe rękawice mam i ciężko mi to przecierać. Ło, się świeci. Czekajcie, to coś jest z tej strony. A, czekajcie, to coś jest. Zaraz się włączę. Patrzcie, coś pięknego. <laughs> To są jakieś niby kamyczki. Tu jest jakiś kwadracik, nie wiem co do czego. Na pewno to nie jest złoto, chociaż bicie miało no jak na złoto, powiem wam. I I za lekkie to jest jak na takie serce, ale powiem wam jedno, złoto to by wyszło idealne, czyste, a to się, zobaczcie, by być może pozłacane i to złocenie właśnie odpada, widzę. I ja pierdzielę, ciekawe co w tym kwadraciku tu jest. Coś pięknego. <laughs> Dla takich chwil się właśnie chodzi. Mam tą chwilę dzisiaj. Cieszę się nią. <laughs> Mówię wam. No petarda. Petarda. Jak to mówi jeden znany youtuber. <laughs> Pozdrawiam Adi. I zapraszam wszystkich oczywiście na kanał do Adiego Wejherowo. Z jego petardami. A dzisiaj ja mam petardę. <laughs> Piękne. Cały czas przy tym bagnie się tutaj kręcę i patrzcie. Gdybym cofnął się z 50 lat do tyłu, może więcej, a może mniej, nie wiem. Pewnie ta harmonijka byłaby cała. A tak wszystko zgniło i zostało się tylko ino oto. Czekajcie, bo jeszcze nie zauważyłem czegoś, <laughs> zobaczcie. No. No właśnie. Resztki harmonijki. Zobaczcie, drewniane spróchniały po prostu już. Jest jeszcze jakaś druga część, o. Bo to było pewnie na takie dwie części zrobione. A zobaczcie, jak reszta wygląda. Drewno po prostu spróchniało. Ale fajnie to wyglądało. O, kawałki, zobaczcie. I teraz powiem wam, że naprawdę miałem bardzo długi, pusty przelot. Nic nie było, no nic, śmieci jakieś. Aż w końcu widzę jakieś kółko tutaj. No, mówmy. Co to ma być? Będzie moneta. W końcu, ja pierdzielę, ile kazałeś na siebie czekać. O, tu już widzę, że to jest 10 fenoli. Cesarstwo niemieckie raczej chyba. Bo dziesiątkę było widać, o, na 100%. Także mamy 4 monety, jest średnia. Jest złote serce. <laughs> Tak, to jest 10 fenoli, stan taki sobie. Kiepski, bym powiedział. Gdzieś tutaj będzie coś na wierzchu. Tak mi się wydaje.
No gdzieś tutaj. O, powiem wam. Patrzcie na to cudo. Co ja mam? Kurde, tutaj tak z tej bagiennych klimatów to wychodzą monety podjechane, takie trochę. O, jest fenol. A, bez fenola nie wracam. Ogólnie to miałem już 10 fenoli i tam to nie wiem co pierwsze było. Tylko ten fenol mi tak tragicznie wygląda, także no jest norma, nawet powiem wam, na filmie jest norma, bo dzisiaj brakowałoby jednej monety jeszcze, ale fajnie, że fenol wpadł. Super. Cieszę się, kurczę, powiem wam, no piękna sprawa. Bez fenola normalnie jak wracam to taki smutny, a jak mam już fenola to się cieszę, <laughs> że chociaż fenol był, także jeszcze chwilę do następnego dołka. Dobra, powiem wam, że na dzisiaj już kończę, bo czas się skończył. Także co? Było to co było. A dzisiaj można powiedzieć, że i nie było i było, bo to serce to normalnie rozwaliło system. Pozłacane jakieś, nie wiem co tam jeszcze. Ładnie na zdjęciu wam to pokażę, także jak zwykle będziecie widzieć co tam jest. Monety jakieś tam 3 wpadły, także nie było źle, jakieś tam pokrętło, guzik, nie wiem co tam było jeszcze. Nie przypominam sobie, a na całym filmie no. Także będzie co pokazać, mam nadzieję, że wam się podobało. Pozdrawiam was gorąco i zapraszam na następny film. Z pól raczej nie, bo zobaczcie, już są zielone, także... Ale mam jeden temat, także to zobaczycie prawdopodobnie w następnym odcinku, także trzymajcie się, cześć.